Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus i Maryja Zawsze Dziewica. Człowiek, kiedy zgrzeszy, wykazuje takie trzy postawy. Pierwsza, która powinna towarzyszyć nam wszystkim, czyli przede wszystkim żałuje. Chce odpokutować za swoją słabość, za to, że zgrzeszył poprzez to, że ma skaleczoną na skutek grzechu pierworodnego ludzką naturę i jak najszybciej myśli, aby udać się do spowiedzi. Druga jest już to szataństwo, można powiedzieć, ponieważ próbuje on usprawiedliwić swój własny grzech. A skoro ty sam siebie mienisz sprawiedliwym, to po co ci Chrystus, skoro sam siebie możesz usprawiedliwić? Jest to zaiste herezja pelagianizmu. Ponieważ ty twierdzisz, że ach, ludzie tak robią, po prostu takie jest teraz stulecie, no przecież to nie jest nic wielkiego, no przecież Pan Bóg machnie na to ręką, Pan Bóg o tym zapomni. Postawa numer 3, czyli jeżeli ktoś traktuje grzech jako miłość, jest to jeszcze gorsze piekło na tym świecie. Zobaczmy, co nasz Pan Jezus Chrystus chociażby myślał o grzechu, skoro sam siebie wydał, abyśmy my nie musieli ponieść dokładnie takiej samej kary jak On. Zobaczmy, co Pan Bóg jeszcze wcześniej w Starym Testamencie myślał o Sodomie. Sodoma, która dzisiaj byłaby nazwana jakimś centrum miłości przez Pana Boga, tak naprawdę została nam pokazana jako szczyt ludzkiej perfidii, nienawiści, uprzedmiotowienia, a także i zwierzęcenia. Prawidłową postawą po zgrzeszeniu, no bo każdemu z nas niestety na wskutek czy to jakiejś pokusy, czy grzechu pierworodnego i jego skutków zdarza się zgrzeszyć. Przede wszystkim wtedy żałuj i jak najszybciej postanów, aby pójść do spowiedzi i nie bój się wyspowiadać z tego grzechu, nawet gdyby on miał być najgorszy, jakieś najgorsze zwyrodnienie i zboczenie miałbyś popełnić. Kapłan niejednokrotnie to usłyszał, kapłan nikomu tego nie powie, a im bardziej ty opiszesz swój grzech, to mniej więcej jakbyś poszedł do lekarza i powiedział, że coś cię boli. No ale co ciebie boli? Musisz przede wszystkim pokazać mu to miejsce, gdzie odczuwasz ból, aby on wiedział, jak ci pomóc, jakie lekarstwo przepisać, a być może jaką przeprowadzić operację, żeby po prostu wyleczyć cię z tej bolączki twojej duszy.